Galaktyka Kurwix została opanowana przez złych kosmitów! Pokonać ich może tylko załoga Gwiezdnego Patrolu, na czele której stoi Kapitan Bomba! Szybciej, szybciej! Potrzebujemy wiele torfu do ogrzania naszych jajeczek. Koniec pracy! Do klatek! Kto narusza ciszę nocną, musi ponieść karę. 100 batów. Zaraz, dlaczego minęliśmy moją celę? O nie, tylko nie do Janusza! Przecież to ciota! Zlitujcie się! Michaś, Michaś, chyba wiem, jak ci pomóc.
Michaś, Michałku, uspokój się, to tylko zły sen. Już wszystko dobrze. Jestem przy tobie. Już dobrze, Michaś, spokojnie, odpręż się. Zobacz, włączyłam twój ulubiony aromat.
Ech, Sylwunia, tak mi z tobą dobrze, że nie chcę mieć z tobą dzieci.
Jak to? Nie kochasz mnie?
No właśnie, Sylwuś, kocham. I to bardzo. Ty, Jędrzej, słyszysz? Aha, brzmi trochę jak kurwiańska sikorka. Tutaj? Niemożliwe. Dobry Boże. Tępy chuje.
Michaś, natury nie oszukasz. Rozmnażanie się to naturalna kolej rzeczy. Chodź, pokryj mnie. Nie mogę już dłużej czekać. Niedługo zrobię się gruba i brzydka. Niezdolna do zapłodnienia jajeczek.
Ech, Sylwuniu, dla mnie zawsze będziesz młoda i piękna. Poza tym nie wiem, czy już jestem gotowy na jajeczka.
Michałku, tylko wychowanie piskląt sprawi, że zapomnisz o niewoli i skończą się te twoje przeklęte koszmary.
<laughs> Ale dobrze wiesz, że to będzie oznaczało twoją śmierć. Po kopulacji będę musiał cię zjeść, żeby odzyskać nasienie niezbędne do zapłodnienia jajeczek. To po pierwsze, a po drugie twoje przetrawione ciało pozwoli okryć jajeczka taką izolacyjną warstwą gówna.
Wiem, kochany. I to jest piękne. To jest właśnie cud życia. A teraz chodź. Kochaj mnie.
Tędy. Ale dwóch na wszelki wypadek tamtędy.
Ale panie traperze!
Aha. No to macie pistolet.
Radek, ty go weź, jesteś wyższy.
Dziękuję.
O, o.
W takim razie będziesz musiał poradzić sobie sam. Do widzenia. Do widzenia, panie traperze.
Kocham cię, Michaś. Przepraszam.
Kocham cię, Sylwia. Dziękuję. To były najpiękniejsze 4 dni mojego życia. O, o. Czas się wysrać. Haha, to ślepy zaułek, kapitanie Bombo. Ręce do góry i błagaj o życie! Albo nie, bo i tak cię zabiję. Błagaj o litość! Ha? Co to, trzęsienie ziemi? Trzęsienie gówna. O, przestało. Błagaj o... Ha? Co się dzieje?
Dobra, teraz trochę teorii. Żeby mieć pewność, że nie spudłujemy, lufę karabina wpychamy kosmicie w dupę i... Moja szkoła.
Kapitan Bomba!
A to już? Tak szybko? Ja myślałem, że mi się srać chce, a to jajeczka. Raz, dwa, trzy, cztery, 7 jajeczek. O, Sylwia to płodna dziewucha była. Chłopaki zesrają się z zazdrości. Dzień dobry, czy jest tu kapitan Bomba? Nie ma. Aha, to do widzenia.